Czymże więc jesteś, Boże mój? Czym, pytam, jeśli nie Panem i Bogiem? Bo któż Panem oprócz Pana? Albo któż Bogiem oprócz Boga naszego? Najwyższy, najlepszy, najpotężniejszy, wszechmocny, najmiłosierniejszy i najsprawiedliwszy, najtajniejszy i wszechobecny, najpiękniejszy i najmocniejszy. Stały i nieuchwytny, niezmienny, zmieniający wszystko, nigdy nowy, nigdy stary, wszystko odnawiający, ku starości nachylasz, dumnych, a oni o tym nie wiedzą. Zawsze czynny, zawsze w spoczynku. Zbierasz, a nie potrzebujesz niczego. Nosisz i napełniasz i osłaniasz, stwarzasz i żywisz, doskonalisz, szukasz, choć ci niczego nie brak. Kochasz, a nie płoniesz. Żarliwy jesteś, a spokojny. Żałujesz, ale nie cierpisz. Gniewasz się, ale się nie unosisz. Zmieniasz dzieła, ale nie zmieniasz wyroku. Przyjmujesz, coś znalazł, choć nigdy nic nie zgubiłeś. Nigdy ci na niczym nie zbywa, a radujesz się zyskiem. Nigdy chciwy, a jednak żądasz lichwy. Daje cię się ponad miarę, abyś był dłużnikiem. A któż posiada cokolwiek, co by nie było Twoje? Oddajesz długi, nie będąc nikomu nic winien, darowujesz winy, nic nie tracąc. I cóż powiedzieliśmy, Boże mój, życie moje, święta moja słodyczy, albo cóż mówi ten, kto mówi o Tobie, a jednak biada tym, którzy milczą o Tobie, bo choć wiele mówią, są niemi.